Jesteśmy na pokładzie łodzi Geo Metron, firma Geoings robi badania dna przed festiwalem Wisły, chodzi o bezpieczeństwo. I tutaj wychodzą nam jakieś ciekawe rzeczy na dnie, tak?
Zgadza się.
Co tu widzimy?
Na chwilę obecną mamy poszabrowane dno, widać tutaj ripple marksy, ale teraz kolega odbije w lewą burtę i zawrócimy. Widać tutaj ewidentnie sylwetkę jakiegoś kadłuba jednostki.
Kadłub, mówimy o wraku, tak? Ewentualnym.
Ewentualnie, tak, możemy mówić o wraku, zgadza się.
W którym miejscu to jest?
To jest na wysokości...
Na wysokości punktu?
Z tego co wiem, to jakiś tutaj most przebiegał.
Tak jest. Tu jest przebieg, dawny przebieg mostu przez Wisłę. I co się widzi? Co jest?
Coś nam tu się zaczyna pokazywać pomalutku. Jakiś zarys jednostki.